Po intensywnym handlu truskawkami na targowiskach przyszedł czas na skupy. Odwiedziliśmy jeden z nich w Starych Olszynach.
Na tą chwilę, porównując do mniej więcej tego samego okresu ubiegłego roku, jest truskawki mniej. No powiedzmy tam skup wynosi około trzydzieści procent mniej niż, niż w ubiegłym roku. To jak zwykle działa niewidzialna ręka rynku, prawda? To jest popyt, jest podaż, widocznie za mała, skoro, skoro część zakładów chce e, towar pozyskać. Część graczy na tym rynku jeszcze, jeszcze jakby na dzień dzisiejszy nie, nie zaczęła produkcji, po prostu dlatego, że nie mieli dostatecznej ilości truskawek do przetwórstwa. Zamrażalnie zaczęły mrozić truskawki z szypułką i bez szypułki znacznie wcześniej i część, część towaru właśnie tam trafiła do nich. Do tej pory większość truskawki tak, z tak zwanej folii lub włókniny kupowali kupcy z całej Polski, detaliczni, którzy to sprzedawali tam na, na lokalnych rynkach, powiedzmy tam Katowice, Suwałki i Wrocław i tak dalej. Natomiast w tej chwili truskawka pokazała się w całej Polsce, ceny rosną nie wiadomo z jakiego powodu, mimo tego, że jest towaru dużo, a spadają, jak jest towaru mało. To jest jakby tutaj zagadka tego rynku. Według mnie ceny, ceny, które są teraz oferowane, to już jest jakby maksimum. Powyżej tego pułapu może być tak, że poszczególni gracze na rynku mogą się wyłączyć ze skupu i wtedy nastąpi znaczny spadek ceny.
W kolejnym materiale przyjrzymy się plonowaniu innych owoców miękkich i pestkowych.